Siema, jestem Jakub Litwin i jestem aktualnie w biurze. No i w dzisiejszym odcinku pojedziemy obejrzeć działkę, ponieważ możliwe, że kupuję sobie dom, to znaczy działkę, na której będzie ten dom wybudowany. No, więc teraz idę do samochodu i może pokażę wam tą działkę, a pytanie odcinka. Czy będę miał dom? No bo ja tylko bym tam mieszkał, a rodzice zostają w Warszawie, bo to będzie w Brodowo czy jakoś tak. Tutaj możecie zobaczyć dom, który będziemy oglądać. Nowy. Tam są nasi sąsiedzi. No a tutaj macie Olę. Więc zobaczymy się już w środku.
Zamknięte z zewnątrz. Natomiast pan, jeżeli będziecie sobie dokonywać, jest położona dachówka, membrana. Membrana i dlatego mówię ten zasyp celulozą. Tak, to jest to, co jest pomiędzy tymi. I tutaj jak zrobią płytę gipsową kartonową, jest ten mój sąsiad robi kostkę, polecam z czystym sumieniem.
O, coś takiego tutaj jest, nie?
No pięknie.
Starsza.
Tam jest nasza działka.
Ja tu mogę poszaleć jeszcze tego typu.
Nowa.
Mhm.
Michał jest ogólnie firmą.
Tutaj mamy las.
Ej, Dorotki.
O, zobaczcie, tutaj mamy przyjaciela fajnego. Tutaj mamy Olę. Tam mieszkają nasi nowi sąsiedzi. Tam gdzie ta brzoza, zaznaczam kółkiem, tam jest nasza działka. Znaczy jeszcze nie nasza, ale nasza. No i tam będę mieszkać od wiosny.
Nie wiadomo jeszcze.
A Pawła zostawiam z rodzicami w Warszawie. No, jak widzicie, odstawiliśmy już familię i teraz jedziemy do Primarka. Nie znam trasy, więc zobaczymy się na miejscu. Siema, jak widzicie, jesteśmy już na parkingu Galerii Młocin. Dojechaliśmy, było ciężko. Korki były jak cholera. Miało być 27 minut, a dojechaliśmy tu w 29. Rozumiecie to? Tragedia. No i teraz gasimy silnik. Idziemy. Ale mi się lać chce.
Mogę zakończyć?
Nie, bo mi się chce lać. Ogólnie przyjechaliśmy tu w dwóch celach. Uzupełnić pręt do spryskiwaczy. To jest główny cel i do Primarka. No i idziemy. Zobaczcie, tutaj zaparkowaliśmy na L5. No, ona założyła szarą bluzę i różowe spodnie. Ja założyłem różową bluzę i szare spodnie. To nie wiem, jakiś dziwny kolor na kamerze.
O, Ola, tam jest twój poziom trudności.
Tak?
<laughs> No, zobaczcie, co z Olą znaleźliśmy. Ta!
Jest taka kolejka?
Kurde, wiecie co? Jest kolejka. No, jest godzina 2 w nocy. Włamaliśmy się do Primarka. No, siema, jak widzicie, my już wychodzimy stąd. Ola zrobiła zakupy w Primarku. Jeszcze poszliśmy do Rossmanna i kupiłem sobie takiego oto Liptona. A pewnie chcecie zobaczyć, co Ola sobie kupiła. Ola, chcesz pokazać?
Tak? Skarpetki.
No pokaż widzom, co sobie kupiłaś.
I już pokazuję. Siedmiu pak skarpetek.
Wow, skarpetki! A ile za nie zapłaciłaś?
11 zł tylko.
A ile sztuk?
7.
Co, 7?
7 sztuk.
10!
7 sztuk tu jest.
10 sztuk, czyli 5 par. Dobra, my zaparkowaliśmy tam. O, zobaczcie, co tu stoi.
7 par jest.
Audi A7. Co?
7 par.
7? No to jednak 7 par za 11 zł, czyli bardzo dużo.
I się opłacało.
Ej, bo... A nie, jest Ford. Już się bałem, że nie ma.
Przyjechaliśmy już do galerii. No i idziemy.
Kurde, maska mi wypadła. Ale dupsztyk.
Ej, faktycznie zimno się zrobiło.
No, tak cały czas było. Nie zauważyłaś?
Serio?
Na przykład jak z psem byliśmy, to to samo powiedziałaś?
Nie, ja nie czułam.
Tak. Gdzie idziemy?
Do Lewisa.
Gdzie?
Do Lewisa.
Gdzie?
Lewajsa.
<laughs> Dobra, dobra. Dobra. No jak słyszeliście, Ole, idziemy do Levi's. <laughs> A tutaj jest w ogóle?
No, mówię, że jest.
No tak mi się zdawało.
Albo do Big Stara.
No Big Star na pewno nie. A co, Big Star też ma prawdziwy Jans?
No ma. Nie wiesz o tym, że ma?
No Big Star to podróbka i Levisa, i Conversa.
Tak?
No. No, więc wchodzimy do Factory. I widzimy się już później. Strzała.
Kurwa.
Ola się zajada gofrem, a ja piję sobie szejka śmietanowo-karmelowego.
No jedz, jedz.
No jem, ale się rozwalam. Muszę to tak zjeść. Możesz nie nagrywać, że stresuję?
No i ostatecznie nic nie kupiliśmy, bo Ola ma uczulenie na podróbki jeansów.
To właśnie.
Gdzie biegniesz? Ola? A, ale nie to miałem na myśli, że chodź szybciej. No, więc wsiadamy do samochodu. Tada!
Pierwsza.
<laughs> No, jak widzicie, jesteśmy pod Lidlem. A po co tutaj? No, bo wódka Soplica kolorowa, nie wiem czy czysta też, są po 14,50. 10 zł taniej ponad. No trzeba kupić, zapasy zrobić. No i tutaj się patrzyli na nas, ale my idziemy. No nie było wódki, wszystko wykupili. Kupiliśmy tylko bułki z serem i chipsy. Siema, jest kolejny dzień. Kolejny dzień wybierania domu dla ekipy, gdzie będzie budowany. Jestem sobie w windzie, bo idę teraz do samochodu. No i tak w połowie odcinka chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama The Life of Jacques. Linka będziecie mieli w opisie, no i tam będą wszystkie nowości, więc nie może was tam zabraknąć. No, ja teraz idę, o. Tutaj sobie ręce zdezynfekujemy. O, dobra, czekajcie, potrzeba was tu. Między nogami. Dobra, wytrę. O, ale ładnie pachnie alkoholem. No dobra. To wychodzimy. Wychodzimy i biegniemy do samochodu.
Nie?
No, tutaj będziemy mieszkać, co?
Nie. Ale tu jest tak ładnie pachnie.
No, to jest spoko. A co powiesz o tym domku?
No, śliczny.
Tak, tutaj będziemy mieszkać, nie tam?
No, tutaj.
No, tutaj. Tylko kurwa nie wiem jak z internetem. Niby to jest masz, ale ona coś tu nagrywa. No. Podsumowując, chyba tutaj się wprowadzamy, co?
No, twojej mamie też się ta się bardziej chyba podoba.
No.
Ten.
No to tutaj mamy sypialnię, weź pokaż, jak to wygląda.
Dobra, idziemy do drugiej. Druga sypialnia jest tutaj. No, idziemy dalej. Tutaj mamy korytarz.
Tutaj co?
Tutaj trzecia sypialnia.
Aha.
To jest droga. Dobra, idziemy dalej. Tutaj łazienka.
Łazienka.
Tutaj druga łazienka.
To jest ubikacja może.
No, tutaj jest kuchnia. A tutaj jest salon. A tam jest poddasze. Tutaj możemy sobie postawić fotel, wziąć lornetkę i podglądać sąsiada.
Fajnie.
A tutaj możemy wyjść sobie na taras. Dobra. To chyba możemy zakończyć, co?
Tak.
I oddam plan.
No.
No a tutaj garaż i rozwalona brama. A tutaj jeszcze drzwi wejściowe. No. I Ola. Idziemy na buchę? No to idziemy na buchę. O, ciekawe czy leci.
Nie. <laughs>
No, siedzimy sobie w samochodzie i teraz jedziemy do domu i do kina z Bartkiem. Jak widzicie, jesteśmy już za kierownicą bolidu Formuły 1 i jedziemy sobie po Bartusia. A czemu po Bartusia? Bo jedziemy z nim do kina na film Tenet. Siema. Jak widzicie, jesteśmy już na miejscu. Pewnie zapytacie się, gdzie jest Bartek? Otóż Bartka wysadziliśmy tam, bo wziął sobie dwie butelki i powiedział, że musi tłoka zapierdolić. No więc chyba pójdziemy po niego, co Ola? No.
Nie, może pójdziemy kupić bilet, on to idzie.
Tak.
No.
A nie poczekamy?
No możemy poczekać, obojętnie.
No. On też chce chyba miejsce wybrać, tak mi się wydaje.
Okej.
Dobra, to zadzwonię po niego.
Dobra.
Dobra, jak możecie zobaczyć, Bartek jest o tam. A Ola jest tutaj. A tam jest Bartek. Już sobie strzelił tłoczka.
Gdzie to jest jakiś śmietnik?
Wypiłeś wszystko, Bartek. Masakra.
Gdzie to jest jakiś śmietnik, mordo?
Nie wiem, w środku chyba.
No dobra, to.
No dobra, to idziemy do środka. Bartek, dawno się nie widziałeś z widzami. Przywitaj się może.
Czekajcie.
Musisz ten.
Nie udało mi się czapka zjebać, bo nabiłem za dużo i w ogóle nie wiem dlaczego.
Nie udało ci się? Nie udało ci się?
Nie udało mi się, ale teraz schodziłem.
Nic?
Nic.
Dobra, to ja kończę nagrywać, bo idziemy teraz po bilety.
A nie tylko, jeszcze popcorn trzeba.
Nie tu, Gwarek. Na górze, na górze. Gwarek, czekaj.
Nie będzie dziwnie wyglądało, jak będziesz nagrywał, jak chodzę.
No, wchodzimy z Bartkiem do damskiego kibla, bo Ola tam zobaczyła jakieś zwłoki i się przestraszyła i wybiegła.
Dokładnie.
No.
Chyba musimy dalej iść.
Dobra, musimy iść dalej. Dobra, tutaj jeszcze nic.
Chyba męski, nie?
No chyba męski.
Są pisuary. A nie, byku, to nie jest męski. Nic nie ma. No nie ma chyba.
To jest kurwa odkurzacz.
No tak, nie.
<laughs>
Chyba, że już zniknęła. Kurwa, to nie jest męskie. Tu masz męskie.
Ola, to był odkurzacz.
<laughs> Okej.
<laughs> A czy ty się nawet nie wysikałeś, bo
Dobra, więc idziemy na film i kończymy.
Nie, nie wystraszyłam się.
myślałeś, że tam...
Kończymy i idziemy na film.
Dobra.
Ta tenat.
Tam.
Denaturat.
Dobra.
Wchodzimy.
Stacjonarny tylko 35 zł miesięcznie bez zobowiązań i
Sorry, sorry. Dzień dobry!
Chyba mamy całe wolne
limitu danych. Poza
Dzień
kino dla siebie.
internet Play płacisz mniej.
dobry!
Play.
No jak możecie zobaczyć, już poszliśmy do toalety, bo wyszliśmy z kina w połowie filmu, bo był zbyt zjebany, żeby go oglądać.
Ja nie wiem, ja dalej jestem w szoku. Niezbyt rozumiem koncepcję filmu, gdzie reżyser nagrywa godzinę jakiegoś filmu akcji, potem kończą mu się pomysły, więc postanawia, że zrobi jakąś grubą kminę z cofaniem się w czasie i po prostu puścił godzinę filmu w tył praktycznie.
No i dograł jakieś scenki.
I mieliśmy to kurwa oglądać i miało to mieć sens. Tylko żeby film miał sens, warto by na przykład znać
Oluś, wyciągaj kluczyki.
Nie, wiesz co, smutno mi jest bardzo.
główne imię głównego bohatera na przykład. To by było fajne.
Kurwa, bałem się, że parking zamknęli.
Że wydaliśmy tyle pieniędzy na te.
No na czasy były drogie. Można by się tego spodziewać.
No.
Jakub, daj mi buszka.
Worek na czosy za 40 zł?
Przesada była.
Burżuazja tak zwana.
35.
Jakubie, wytłumacz, czemu masz jeden akumulator swój na papierosie.
To jest miejsce na jeden.
A, no co ty gadasz?
No nie widzisz?
A to jest schowka na zipę.
Tutaj jest na ten.
Schowek na zipę? Na heroinę i strzykawkę.
Na liquid, jak masz drippera.
No co ty gadasz?
No to jest skłon.
Daj.
Czekaj. Muszę zalać.
A ile kosztował bilet?
W samochodzie ci już dam.
Dasz mi zaraz?
18,90.
Nie, masakra.
W sensie nie wiem, bo...
No to nie, no to obejrzeliśmy jakoś 16 zł. No dobra, 15 zł obejrzeliśmy jakoś.
No tak.
No więc w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek i komentarz.
Ja prowadzę. Ja prowadzę.
Więc dzięki za oglądanie.
Ja prowadzę, daj mi te kurwa kluczyki.
Trzymajcie się. Cześć.
Byku, jestem...
Pożegnaj się.
Hej, daj, ja prowadzę.
Nie, może lepiej nie.